Lecimy, panowie. Wiecie co? Ja myślę, że to Tusk manipuluje moimi oponami.
<laughs> Też tak sądzę.
Nie wiem, ja to spina w T jeden zajebałem.
You've got damage to the rear wing. Recommend you box for repairs.
Pierdolony Tusk. Oho. Na wjeździe do pitu spina zajebać, to trzeba mieć talent.
Kurwa no! Nie wiem, czy ten ten jeden to można kierba dotknąć, czy nie można.
Testy chromosomowe?
Da się.
A co mam robić, jak wiem, że jest kurwa coś nie tak z nimi,
Z tobą jest coś nie tak? Czy z czym?
Chromosomami.
z chromosomami.
A.
Jest usuwanie grup Ligi Mistrzów.
Nie ma grup.
A, już nie ma. Ty, to na pewno Chelsea z Barcelonką będzie grała.
<laughs>
Bo wiesz, czy Chelsea tak dawno nie grała w Lidze Mistrzów, że ja nie wiem, jak to już się odbywa.
<laughs>
No to.
<laughs> Na kierownicy na zielono pokazywało, wiesz?
Jak?
To nie, po- co źle pokazywałem. Miałem z- zero jeden na minusie.
That looked bad. Are you alright? Let me know you're okay.
Przypieczone. No. Trudny wyścig się szykuje.
Będzie jak będzie, prawda?
Kurwa, ale nam jakoś zarzuciło dziwnie.
Okay, the underbody's taken some damage.
Czy rozjebałem Sebę?
You might start to caution, caution.
Chyba jest C B?
Virtual safety car is out.
Nie wiem właśnie. No byłem z tyłu.
Reduce speed and maintain a positive delta on your dash.
Ale jest chyba taka szansa.
Okay, the virtual safety car's been deployed.
Seba, jesteś rozjebany?
Slow down and maintain a positive delta.
Jestem rozjebany.
<laughs> Rozumiem.
There's been an incident.
A masz opcję na restart wyścigu?
No mam.
No to daj.
To dawaj, zrestartujmy. Bo tak na starcie to po chuju.
<laughs> Jeba.
Odpaść. Ej, proszę, restart, jeszcze jeden.
Dobrze.
I to nie moja wina, bo mi w plecy bot kurwa wjechał, jak hamowałem, żeby w Łukasza nie.
A co zrobiłeś?
Żebyśmy we trójkę T jeden przejechali.
To ja jeszcze mam...
Co ty masz teraz? To już kurwa na początku naszej sesji. Restart? Restart.
Okay, the officials have deployed the safety car due to multiple.
Nie no, Seba, restart. Musimy T jeden przejechać.
Ty czwarty jesteś?
Ja, dobra, chuj, jebać ten restart.
Make sure you keep it positive as we catch the pack.
A ja chciałem powiedzieć, że taką dla ciebie przewagę zrobiłem, a
No niestety.
co mnie kurwa tym botem? O ty dziwko jebana! Ty myślisz, Seba, że hardy i do końca?
Daj. Daj.
No a jak?
Spokojnie.
Ej, bot mnie wyprzedza.
No mnie też by wyprzedził właśnie.
Ej, co jest pierwszy? Co jest?
Box slap. Dobra.
Jakim chujem mnie Tsunoda wyprzedził?
Ty, a to mnie na Austrii kiedyś, kurwa, jak ich prosiłem o intermie na softy wjebali? Na Austrii.
Tsunoda wyprzedził... Co? Overtake safety car, co? Ej, co jest? Ja z pierwszego na trzecie spadłem.
<laughs>
Kurwa.
Ej, Tsunoda znowu minął safety cara. Albon minął? No to ja też kurwa mijam.
Będziemy tak jeździć do końca.
Nie wiem. Chciałeś wyruchać, kurwa, Freda? O kurwa, za późno kliknąłem. Trzy sekundy, dobra. Wielkiej straty nie ma.
O, Indy Slap.
Okay, let's get ready to go racing again.
Ekstra.
The safe
No kurwa.
Zaje- zajebiście.
field accelerates.
Dobrze, że jeździł ten safety car, kurwa.
Remember, there's no overtaking until the timing line.
Dobra, skrzydło rozjebałem wyjeżdżając.
Jezus.
O kurwa.
Nie wiem, spadł, wyprzedził mnie chłop za safety carem. Czwarty jestem.
<laughs>
Nie wiem, o chuj chodzi. Nie wiem, o chuj chodzi.
Dziwny ten wyścig.
Nie wiem, bokiem mnie stawia, co jest? Aha, no i mnie, dobra. Do wyjebania ten wyścig.
O, safety car.
Safety car, no overtaking, reduce your pace.
Nie wiem. Zje, zjeba, zjeba, zjebany, zjebany ten wyścig, zjebany, no nie mogę inaczej powiedzieć.
Keep your delta number positive as we form up. Okay, watch your
Ty boty pitują, ale to jest kurwa szalony wyścig taktyczny.
Ja już dwa razy pitowałem, mordeczko.
<laughs>
Już kolejny safety car? A, kurwa, Mercedes rozjebany, nie to chciałem widzieć.
Zjebany jest ten wyścig, nie wiem. Wyrucha, dwa, ra dwa razy mnie, trzy razy mnie wyprzedzili na safety carze. Pierdolę to.
Znaczy, to już od początku coś nie tak z tym wyścigiem było. Z kwalifikacjami, jak się z Semo zablokowaliśmy.
Jeff, czy Piastri pitował?
E, ta, i Ricardo też. O, znowu wyprzedzają tego safety cara, fajnie. Ale ci...
Boże ty.
<laughs>
Sami pojebani.
Pa, pa, Norris kurwa się... Norris zaraz go kurwa down inside, pa, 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 pa!
Ale pierdolną kurczynę jak, jak amatora.
Nie, co jest?
Zrobił mu kurwa Hamiltona jak Albonowi, pa, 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 pa!
No ej, nie mogę jechać!
Wjebał się w ciebie Leclerc.
No wiem, widziałem.
Oj, chuj.
Żółte flagi mamy, halo.
<laughs> Kurwa, nieważne, nie ma safety cara, kurwa, ścigamy się.
Tak.
Może jeszcze raz pitują.
Ej, no to ja też ich wyprzedzam, co oni kurwa robią.
No to dawaj, no.
Znaczy coś tym potem odjebało ogólnie.
Essa? Czyli ścigamy się normalnie.
No.
No dobrze.
To, to, to Wolf załamany.
No ale to sprzedany wyścig. Widać, że tutaj coś sprzedany w tym.
No tak, już od początku widać było, że to jest coś nie tak.
No, Mikey, no.
Wiesz, od czego to się wszystko zaczęło? Jak jeden Mercedes z traku wypadł. No, Mikey, no, that's not right.
O, boksu, okno boksu otwarte, zjeżdżaj. O kurwa, ale zjechał do boksu, pa.
O, zjechał.
Zjechał do boksu, jebany.
Zadriftował.
Ale on wraca.
Ja bym daj bombę dał.
Daj mu! Daj mu!
Na neutralu jedziemy.
Got that, confirmed.
Daj mu! O, karamba.
Oj, dał mu.
O, dobrze, że jest safety car, może zjechać na free pit stop.
No.
Czwartek mam wolny, to może ogólnie jakoś wcześniej się znowu.
No kurwa, ja nie mam.
Ja mam piątek wolny.
O nie, ja piątek mam rano robotę.
Ale ja piątek też mam.
Ale weekend mam wolny.
Też mam wolny.
No ja nie mam.
Nie?
No nie będziemy na chacie.
A ty kurwo.
To gdzie będziesz?
W pociągu?
Ach, to nie cały weekend w pociągu, tak?
No a potem będę w Gdańsku.
No a w Gdańsku nie masz komputera?
No komputer mam, ale nie mam kierownicy.
To weź kierownicę ze sobą.
Do pociągu?
No.
Ta.
Zajebisty pomysł.
Ty no w torbę wpierdol. Chyba że jest dość dużo ciuchów do prania, ale...
Nie, ja biorę u siebie.
No to kurwa, w torbę zapierdol i...
No, z Lidla.
No na przykład, ty, co to za problem?
Żaden.
Żaden. Safety car już chyba o... Czy jakiś problem z nadwoziem jest?
Co się stało?
Spytaj się Jeffa o damage, on ci powie.
Z kutasem jest problem.
Nie mam demencji. Kutas działa bez zarzutu.
Ta?
A, był sprawdzany.
Tako?
Przegląd niedawno.
O kurwa. A jakaś dobra dupcia?
No, twoja stara.
<laughs> Ach tak?
Skończy się kiedyś ten safety car, kurwa?
May, jak on ma? Mayweather? Czy nie? Nie, nie, nie Mayweather.
<laughs>
A, Floyd Mayweather, kurwa.
<laughs> Jak on ma? Van, Van coś tam? dwadzieścia siedem sekund. Odrobić do sierżanta. Następny będzie sobie, yy, najszybsze okrążenie, nie ten.
Chyba dużo.
Blue flag, blue flag.
Okay, that's us with five laps of fuel remaining. Five laps of fuel left.
Taki blufa.
E, co on robi? Co on robi? No debil.
Penalty, penalty.
Ops.
Biedny Sergio Perez.
No toś te boty nic nie widzą. Jadą prosto.
Bie, biedny Sergio Perez.
O, D N F.
Biedny Sergio Perez.
Bodywork's taken a few scrapes.
Ty połamał mi tego hasa przed tobą.
Try not to make it any worse, please.
On ma żonę i dzieci, ja nie. O kurwa.
Wow, that was a heck of an impact. Let me know you're okay.
<laughs> Ale poleciał.
Pierdolno.
Jeszcze my, tutaj, my z tyłu patrzyliśmy, wiesz, jak tak prosto pierdala.
No.
Kurwa, ale dobrze. Atak bombowy idealny.
Dwóch Australijczyków.
Jebany Ricardo wygrał. Oj, Fernando Alonso na podium.